Witam i pozdrawiam was.
Witam Was.
Dzisiaj kolejny temat buzdyganek.
Dokładnie, buzdyganek naziemny. Co to za roślinka? To jest ogólnie roślinka, która lubi rosnąć tam, gdzie jest ciepło. W Polsce ona raczej bardzo rzadko występuje i wydaje mi się, że praktycznie graniczy to niemożliwością, żeby ją raz znaleźć, chociaż może być, że gdzieś już rośnie, ponieważ nasz klimat też się powoli ociepla i no, zimy już praktycznie nie było. Tyle co było, co kot napłakał, jak to się mówi, tego śniegu. Także myślę, że za niedługo może już i będzie rosnąć u nas. Ale jest to roślina, która była znana już 5000 lat temu. Głównie stosowano ją w medycynie ajurwedyjskiej oraz w medycynie chińskiej. Tam były takie dwa główne filary, gdzie ona była bardzo często stosowana. Oczywiście stosowali ją też i Grecy, i różne inne nacje. Bardzo często znajdowała zastosowanie kiedyś, dawno temu, można powiedzieć, w uzdrawianiu niepłodności, czyli jeżeli były jakieś problemy, żeby zajść w ciążę, to właśnie sięgano tutaj sobie po buzdyganka wtedy. Jej kolejną zaletą to jest to, że działa, można powiedzieć, jak taki afrodyzjak na mężczyzn, przez co tutaj zwiększa się aktywność płciowa u mężczyzn, ale ma jeszcze jedną inną zaletę, ponieważ zwiększa również ukrwienie narządów płciowych u mężczyzn, co skutkuje tym, że można na przykład wykluczyć jakąś niebieską tabletkę, jeżeli coś takiego ktoś używa, ponieważ wtedy to już za bardzo nie jest potrzebne, także można śmiało to tym zamienić. Pomaga również obniżyć ciśnienie krwi, jeżeli jest zbyt wysokie, także również tutaj jakieś działanie zauważono tego. Poprawia również nam pracę narządów wewnętrznych różnych oraz zwiększa częstotliwość oddawania moczu, co można powiedzieć jest moczopędna.
Również odporność idzie do góry.
Tak, całego organizmu, czyli że po prostu nie będziemy tak szybko chodzić i biegać z czerwonym nosem. Ale jej kolejną jeszcze bardzo ciekawą właściwością jest to, że zwiększa również poziom testosteronu u mężczyzn w organizmie. Jak wiemy, po 30 Powoli zaczyna już to troszeczkę opadać, ten testosteron. Idzie coraz go mniej, coraz go mniej, co idzie również w parze przez to, że zaczynamy na przykład łysieć jako mężczyźni przy spadku testosteronu. Tutaj buzdyganek ma w sobie to fajne, że zwiększa nam ilość tego testosteronu, przez co chroni również mężczyzn przed tym, żeby im na przykład piersi nie urosły, co mi kiedyś na przykład wystąpiło przy nerwicy, jak przesadziłem z chmielem. To nie było proste, żeby się tego pozbyć, to może jeszcze do końca nie zeszło, ale już no chmiel jednak, ponieważ ja przesadziłem z chmielem, tam było naprawdę, ja miałem pół szklanki suszu i pół szklanki wody wtedy, dlatego brałem naprawdę końskie dawki, no i przegiąłem pałkę, że tak powiem. Tego się to skończyło tym, że miałem piersi. <laughs>
Fajnie rozmach również było.
No ale nie ma niestety, znikły. <laughs> Także tutaj buzdyganek również może przed takimi rzeczami zabezpieczyć. No i też oszczędzi nasze włosy, żebyśmy do końca nie byli od razu cali łysi. Chociaż czasami łyso też jest fajnie. Ja kiedyś lubiłem nosić krótkie włosy, miałem tak zwany milimetr zawsze na głowie. <laughs>
Ale na biliard to również jest bardzo dobrze.
Tak. Bardzo często jest też używany przez sportowców, ponieważ zwiększa naszą wydajność fizyczną, siłę, również poprawia tutaj mięśniową tego wszystkiego. Tylko trzeba troszeczkę uważać, bo niektóre źródła donoszą, że jest on jak gdyby na liście dopingu nawet się znalazł i że może być zabroniony i może się to skończyć jakąś dyskwalifikacją. Chociaż znowu drugie źródła podają tego, że ponoć jest niewykrywalny. I do końca, no nie wiem, bo ja nie miałem tutaj z tym do czynienia, nie udało mi się tego sprawdzić, czy jest wykrywalny, czy nie. Dodatkowo zwiększa nam również ilość plemników oraz ich żywotność się przedłuża, czyli po prostu dłużej sobie tam pływają, tam i z powrotem. Co może również być korzystne przy tym, jeżeli one są osłabione u kogoś, to wtedy może to rzeczywiście być ciekawym efektem. Dodatkowo pomaga również nam w problemach z prostatą, jeżeli ktoś cierpi na zapalenia prostaty na przykład, czy przerost prostaty, to tutaj również zauważono ciekawe efekty, że też obkurczało się troszeczkę zapalenie prostaty, co pomagało nam lepiej oddawać mocz jako mężczyznom, ponieważ przy przeroście prostaty jest to, że trzeba często wstawać w nocy, jest to bardzo uciążliwe, ponieważ sen nie jest taki, jak ma być. I tutaj przynosi to czasami ulgę.
Również jest ten rzecz, który zlikwidują, chyba ten słowo jest ok, na bakterie i grzybice, bo ten inne słowo my nie możemy mówić.
Dodatkowo regeneruje nasz organizm, wzmacnia układ nerwowy i poprawia nam tutaj jak gdyby głębokość snu, można coś w tym stylu powiedzieć.
To znaczy poprawia sen.
Likwiduje również senność oraz zmęczenie, czyli jeżeli ktoś jest bardzo taki zmęczony, spanie go bierze, tutaj może również troszeczkę się tym wspomóc, ale paradoksalnie jest to, bo jak przed chwilką słyszeliście, poprawia również nasz sen, czyli i likwiduje zmęczenie, ale znowu wieczorem poprawia sen. Także na takich jak gdyby dwupłaszczyznowo działa. Też przynosi ciekawe efekty w cukrzycy, jeżeli ktoś tutaj ma problemy, czyli opycha się zbyt dużo ciastkami <laughs> na przykład, albo inne węglowodany przesadza, typu ziemniaki i tak dalej. Poprawia pracę wątroby i nerek oraz jeszcze przede wszystkim pomaga nam tutaj spalić nadmiar tłuszczu, czyli jeżeli ktoś ma oponkę ratowniczą, którą sobie w zimę już założył, że jakby był czasem nad morzem i miałby utonąć, to ma już tą oponkę założoną taką wokół siebie, to można tutaj to troszeczkę pomóc się tej oponki pozbyć. Bo nie trzeba nam w dniu codziennym chodzić z kołem ratunkowym na brzuchu, to jest do niczego niepotrzebne. Aż tyle wody nie mamy, nie mieszkamy w Holandii. <laughs> Głównie można go spotkać jako suplementy na rynku, czyli wtedy jest dawkowanie takie, jakie jest. Ja miałem go jeszcze w formie herbaty i tak między 2 a 6 gram na dzień wystarczało mi, żeby tutaj jakiś efekt tego zobaczyć, używanie. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o tą roślinkę. Jeszcze jest taki fajny żarcik, można powiedzieć.
Brussel, mannekepis.
To jest taka fontanna.
Hoe ziet hij eruit wanneer hij daar aan het urineren is? Een flinke, volle straal en daar kan menige volwassen man die problemen heeft daarmee nog een voorbeeld aan nemen.
Także tam jest taka fontanna, taki dzieciaczek, można powiedzieć, który tam sobie siedzi i sika. I ma bardzo dobrą taką strumień, można powiedzieć, bardzo silny. Także mój tutaj może sobie mężczyźni przykład z niego <laughs> wziąć.
A jeszcze jeden bardzo, bardzo ważna rzecz. Ten ziół, proszę bardzo, jest tylko i wyłącznie dla facetów. Proszę bardzo, kobiety, nie zbierajcie ten ziół.
Tak, nie wolno, u kobiet nie stosuje się buzdyganka, bo może to mieć odwrotny efekt, ponieważ
Mamy później broda i taki cios tutaj.
<laughs> i wąsy na przykład. Także wtedy się sprawdzi przysłowie, gdyby babcia była dziadkiem, to by miała wąsy i brodę. Także tyle na dziś, pozdrawiam was, trzymajcie się, hej.
Do następnego, pa!